Lekarz do pacjenta. Pali pan? Nie. Szkoda. Poczułby się pan lepiej, gdyby pan rzucił palenie. Policjant pyta kolegę, co robisz w wolnym czasie? Uprawiam jogę. Co ty powiesz, a na ilu hektarach? Wyciągaj swoje bikini, mówi blondynka do przyjaciółki. Na weekend zapowiadają trzydzieści stopni. W połowie kwietnia? No tak, sama słyszałam. piętnaście stopni w sobotę i piętnaście w niedzielę. Dwie blondynki jadą motorem. Popatrz, jaki piękny las. Gdzie, gdzie? Tyle tu drzew, że nic nie widzę. Jak panu smakował kotlecik? Zapytał kelner. Zwierzę, z którego pochodziło to mięso, musiało być niezwykle zdrowe. Skąd pan wie? Skoro dożyło tak sędziwego wieku? Dancing w restauracji. Czy można panią prosić do tańca? Dziękuję, nie tańczę. Może więc przysiądę się do tego stolika? W takim razie to już wolę zatańczyć.